To jest lekcja dla wszystkich. Jakby dzięki śpiewaniu jesteście w stanie wymyślić inne melodie niż normalnie, na które trafilibyście na gitarze.
Tak, to prawda, zgadzam się, ale oszczędzę sobie i wszystkim <laughs> tego piania, ale dokładnie tak. Pierwotnie to, to, to śmieszne było swoją drogą, bo pamiętam, że przyszedłem i ty mnie zaskoczyłeś, bo ty wiesz, ty gra, grasz, masz lekkość w tym i tak dalej, przyszedłeś i mówisz, wiesz, musisz tam sobie zaśpiewać te dźwięki, poszukać i tak dalej, no nie? I mówisz, coś tam zaśpiewałeś, zagrałeś, mówisz, no, czaisz bazę, a ja tak siedzę i wiesz, pierwszy raz w życiu przed kimś miałem tak wydać się taki dźwięk. Myślę, co jest? <laughs> Nie, nie wiem, czy ja dam radę to zrobić. Ale tak, zdecydowanie, zdecydowanie to pomaga i, i, i warto to robić. I warto się przełamać na lekcji przed sobą, bo tak. Ciekawe, bo to jest pewien kamień milowy, ponieważ <clears throat> jak, jak mówiliśmy wcześniej, większość dźwięków w tym kawałku została znaleziona w zasadzie trochę na chybił trafił, no nie? A solówka już została wymyślona nie na gitarze. I to jest, wydaje mi się, istotny element całego tego kawałka.
I też brzmi inaczej od reszty.
Tak.
Dzięki temu, bo po prostu nie było to znalezione na gryfie, czyli Kacper jak, jak to robił, nie odnosił się do tego, co już umie, tylko odkrył trochę nowe obszary, nowe tereny w swojej grze na wiośle, nie? I o to chodzi. Żeby nie tylko się sugerować tym, co jest na gitarze wygodne, tylko co brzmi dobrze, nie? To wam bardzo pomoże połączyć to, co słyszycie, z tym, gdzie to jest na gryfie, jak to wygląda, jak te techniki ekspresji w ogóle na gitarze się przedstawiają.